Impressive.
Tak, dotykam się do tego. Dziwię się, że ty się dotykasz jeszcze.
No otar jestem, zwykły chłopak, chciałbym bujać się mercem. Zarabiam na tym, co robię, wkładając w to całe serce. I nawet jeśli na koncercie gadasz ze mną z bliska, to prywatnie się nie znamy, zachowaj rozsądny dystans. Słoń to satanista, upyta o mnie mówią, a sami na temat Boga wiedzą tyle co o UFO. Nie jeden bufon poczuwa się do roli klechy, a wyjęty cytat z Biblii ma.
Rotuje Gekko od C, rotuje Gekko.
Ty kto tu nie?
Uważaj, nie, nie, tam jest Des1v. No, co ty
Czekaj, ja to próbuję jego startem zrobić.